Cześć moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maciej. Przed wami drugi dzień e, na trybie surwiwal w The Forestie. Dostałem komentarz, który mi powiedział, żebym nie budował się w tym samym miejscu, w którym byłem wcześniej, w sensie gdzie moja była moja pierwsza baza, więc więc, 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 więc od razu stąd sobie idę, żeby nie było i też żeby było, że się was słucham. Znajdzie, znajdziemy zaraz jakieś oryginalne miejsce, zupełnie inne, zupełnie takie, którego bym się w życiu nie spodziewał. Słuchajcie, jako że mamy drugi dzień w The Forestie, trzeba to wykorzystać. Um, I co tu, co tu można zrobić? No, myślę, że drugi dzień jest dobrym, e, dobrym czasem na to, by, by po prostu gdzieś się gdzieś wybudować, zacząć jakąś budowę, ponieważ w każdym dniu chciałbym robić coś innego, więc myślę, że ten dzień będzie odpowiedni. Nie, zastanawiam się gdzieś nad wybudowaniem w lesie, jednakże nie wiem, czy będzie to mądre. W sumie to może być raczej dosyć wręcz bardzo głupie, dlatego jednak skieruj, skierujmy się bardziej w stronę wody. Tylko że nie chcieliście, żebym się budował tam w tym samym miejscu, więc idźmy sobie gdzieś tu. Mam też swoją drogą nadzieję, że spotkam gdzieś e, mutanta. Tak, dobrze słyszycie, mam na to nadzieję, ponieważ e, zauważyłem, że na trybie surwiwal mutanty są o wiele, o wiele, wiele słabsze niż na przykład kanibale, w sensie bardzo łatwo ich zabić, plus naprawdę mamy z tego fajną korzyść, którą jest, e, którą jest, e, prawda... No, kurde, nie wiem, co się wysłowi dzisiaj, nie mogę, przepraszam, przed chwilą Outlasta grałem i teraz jestem taki jeszcze speniany na wszystko. Mam jaszczureczkę, a uciekła nam. Eee, możemy sobie przecież oskurować mutanta i maj, możemy mieć w posiadaniu ten obskurny pancerz, tak? Który jest naprawdę mega silny. Jest to naprawdę najsilniejszy pancerz w The Forestie, także naprawdę warto go mieć. Jest on silniejszy niż pancerz z kości, który swoją drogą... A, nie możemy go zrobić. Także naprawdę warto, warto go mieć. I tymczasem ja się gdzieś tutaj wybuduję gdzieś tak w tym miejscu. W sumie żałuję, że na moim głównym save'ie się tutaj nigdzie nie wybudowałem, bo w sumie to wszystko wygląda tutaj lepiej. No ale to nic, to nic, to nic. Patrz, to nawet zaczynałem jakiś obozik sobie robić. Fajnie, fajnie, fajnie. A więc dobra, gdzieś tutaj postawmy sobie jakiś projekt, taki na razie wstępny, co prawda. A niestandardowe fundamenty sobie zróbmy.
Mniej więcej tak. To będzie taka ala mała weranda. Że tak to sobie określę. Weranda, tak? Czy to dobre słowo? Chyba tak. I to idzie teraz dalej tu. Gdzieś tak tu. Nie chcę tego robić za, du- za dużego. To będzie mała baza, wiecie, zresztą to nie jest naprawdę aktualnie jakiś... Nie wiadomo jaki super tutaj ten... E, nie wiadomo jaka jak super seria. Więc raczej po prostu postawię na, na to, żeby po prostu tak minimalistycznie wszystko będę się starał robić. Nie ukrywam. Myślę, że to wyjdzie tutaj najfajniej. Dobra, teraz będziemy potrzebować kłód, czyli pięćdziesiąt cztery kłody aż. O matko. Coś chyba będę potrzebował trochę więcej czasu niż tutaj mamy do, do zachodu słońca. Nie mam piły, mam tylko tą siekierę. Okej, ale mam jeszcze... O, tam mam już towarzystwo. Jedynym tutaj widzę moim kłopotem jest to, że trochę mam daleko do, do drzew. Więc ewentualnie jeśli tam z drugiej strony na przykład będę miał bliżej, to chyba jednak zrezygnuję z tamtego pomysłu na rzecz e, zrobienia bazy w tym miejscu. Tak, zdecydowanie, ponieważ tutaj mam drzewa, a to jest atut. Tak, a więc muszę zrobić swoją bazę gdzieś w tym miejscu. Tam mamy kanibali, którzy mnie jeszcze nie widzą na szczęście i nie wiem, co oni teraz robią. Czemu oni przechodzą przez wodę? To mi się nie podoba bardzo. Nie wiem, czy oni teraz mnie widzą, polują na mnie, czy uciekają. Nie jestem pewny, szczerze mówiąc. W każdym razie przygotuję sobie łuk. Dobra, widzą mnie na bank. Mam jednego. Oj, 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 panie, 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 hej, ty miałeś umrzeć, dziękuję. Tutaj headshoty idą. Dobra, tamten posłuszny na szczęście. A więc dobrze, super to wyszło. Więc lecimy z bazą gdzieś o tutaj. Nie będzie to również jakaś super baza, będzie to tylko taka mała tutaj prowizorka. Wręcz bym powiedział jakiś po prostu zwykły kwadrat. O, ała, ugryzłem się w język mówiąc kwadrat. Nie wiem, czy to jakiś znak, czy nie. Są tu jacyś przesądni ludzie. Dobra, jak najmniejsze niech to będzie. Naprawdę nie chcę robić tej sobie dużej bazy, absolutnie nie. Szkoda mi czasu na to, wiecie? Jest mi na to typowo szkoda czasu. Zrobię to sobie tutaj jakoś tak.
Bez szału. Kompletnie. Nie wiem, coś tam zrobiłem, nie wiem nawet jak to wyszło, chyba jak gówno, ale... Ale będzie. czterdzieści dziewięć kłód, ok. Więc spoko, bierzemy dynamit. Najprościej myślę będzie. Chociaż w sumie nie mamy tutaj aż tak wielu kłód, aż tak wielu drzew, to znaczy, żeby to dynamitem rozwalać. Więc ja to chyba zostawię jednak na rzecz e, mojej po prostu zwykłej siekiery. Ojej, ja tu jestem taki zmęczony bardzo. No jak to tak? No już prawie, prawie. W ogóle tak mi teraz dziwnie bardzo, ponieważ na live'ach, gdy gram, a przeważnie gram teraz na live'ach The Foresta, ee, to mam zawsze najniższe ustawienia po to, żeby mieć fajnie płynny ten, płynny stream. A teraz sobie tak z ciekawości ustawiłem wszystko na maksymalnie. Możliwie wszystko max. I to wszystko dla mnie teraz tak inaczej wygląda. Wyobraźcie sobie, jest mi tak dziwnie, to wszystko wygląda tak dobrze. Okej, kolejne dwie kłody. O, ogólnie ta baza wygląda trochę jak gówno, ale... Ale stabilnie. Okej, fajnie, zarąbiście, zarąbiście. Wydaje mi się, że gdzieś jakiś mutant idzie. O, dobra, tutaj mamy kanibala. Ale wydaje mi się, że gdzieś jeszcze słyszałem jakiegoś mutanta. Ponieważ słyszę takie tupanie w mojej lewej słuchawce. Ewentualnie, ewentualnie ktoś właśnie za mną stoi. Ja nie chcę się odwracać, żeby się przypadkiem nie zesrać ze strachu. Nie wiem, gdzie ta reszta mi teraz uciekła. Oni tutaj lubią mi przeszkadzać. Bo generalnie takie... Nie jest to najlepsze miejsce, ponieważ... Co ja tu słyszałem? No to fakt, dobra, słyszę ich. Cały czas. Gdzieś tu chyba mi po drzewach skaczą. Dobra, tam widziałem jednego po prawej. No chodź tu, kolego. Ojej, oj. Dobra, leży. Wow! O ty, spryciulo jedna. Chodź tu. Wow, ale... Ale... Ej, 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 bo mnie zaraz zabijesz, a tego przecież nie chcemy.
Dobra, leży. Mądrze, kolego, mądrze. Jeszcze jakiś? Pamiętajcie, że ja tu z łukiem chodzę, także... O! Ty mi się bardzo teraz przydasz. Bardzo, bardzo. Chodź tu. No jak ja mam go zabić, no? Jak on taki nie do zabicia. Żółwik, żółwik, pokaż głowę. Dam ci pierdziel. Jak tylko mogę. <laughs> O, już jest. No nie, znowu nam się schował. Spróbujemy może z zwykłą siekierką. Jeszcze nie. Rozumiem, że on musi wyjść, tak? Dobrze, to niech wyjdzie. Spróbujemy, spróbujemy jeszcze raz, dajmy mu chwileczkę. Przyda mi się oczywiście skorupa żółwia, bardzo. Skorupa, skorupa żółwia jest naprawdę bardzo przydatna. Masz, można sobie fajnie na niej zjeżdżać. Co jest ekstra, dobra, leży. Mnie interesuje tylko i wyłącznie jako skorupa, dobra, mamy to. Można zjeżdżać nią wszędzie, w sensie nawet do leja krasowego, także jest naprawdę, jest naprawdę bardzo, bardzo przydatna. Warto ją zawsze mieć. Takie rady ode mnie. A jak, jak można zeskoczyć do leja krasowego na skorupie żółwia, to też mam do tego specjalny odcinek, także zapraszam. To był odcinek jedenasty z całej mojej serii z The Foresta, więc zapraszam. Że ja to jeszcze pamiętam. W sensie, nie wiem, czasem to, to był po prostu taki, taki sentymentalny odcinek to jest. W sensie on przyniósł taką największą ten, tak najbardziej rozgłosi, rozgłosił ten kanał, więc dzięki temu mogę teraz tak to właśnie pamiętać. Nie tylko, tylko i wyłącznie dlatego. Okej. Ojej, ojej, nie udało się. Dobra, jeszcze potrzebuję mega, mega dużo kłód, także dużo roboty przede mną. Tam już mamy kanibala jednego. Muszę chyba sobie z nim tutaj zatańczyć. Chodź tu. Dobranoc.
Nie. Nie, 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 nie. Trochę ich tutaj już pozabijałem, co? Trochę ich tutaj na szczęście leży. Dobrze, że mam ten łuk, że sobie go zdążyłem zrobić swoją drogą, czy ja... A, jeszcze nie mam więcej piórek. A szkoda, jakbym miał więcej piórek, mógłbym sobie zrobić więcej strzał. Chociaż w sumie strzały powinny być gdzieś tam. Tam, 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 tam. Powinny być. Można i też to sprawdzić. O, generalnie właśnie tak w każdym odcinku będę coś robił. Jeśli się do końca dnia nie wyrobię, żeby skończyć teraz ten... Żeby skończyć uh, blablabla, budowanie tego domu, to niestety będę musiał to dokończyć sobie poza odcinkiem, ponieważ na każdym odcinku chcę robić coś specjalnego. Typowo na każdym odcinku, w sensie e, pierwszy dzień na trybie surwiwal było tam, no, no pamiętacie co było? A jak ktoś nie pamięta, to niech e, obejrzy sobie, ponieważ nie chcę też spoilerować i nie chcę też tak tutaj tego, tego. E, drugi odcinek to jest właśnie budowanie pierwszej bazy. E, trzeci dzień na trybie surwiwal będzie no też czymś innym. Swoją drogą, jeśli chcecie coś konkretnego, to też możecie mi napisać, ja na pewno oczywiście też to uwzględnię. A, także śmiało, śmiało, śmiało. I tak właśnie chcę, żeby... Chcę poprowadzić sobie całą taką serię. E, w sensie po kolei. Pierwszy dzień na trybie surwiwal, drugi dzień na trybie surwiwal, trzeci, czwarty, piąty. W ten sposób właśnie to robić. Zobaczymy, czy to się będzie sprawdzało. Mam nadzieję, że tak. No pierwszy odcinek, powiem wam, wyszedł całkiem fajnie, więc mam nadzieję, że teraz na przykład ten wyjdzie też całkiem, całkiem nieźle. Wszystko oczywiście zależy tylko i wyłącznie od was, także... Także, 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 no do roboty, tyle co mogę wam powiedzieć. Oczywiście jest mi niezmiernie miło, gdy na przykład udostępniacie ten, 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 te moje wypociny, bo to, no, uwierzcie mi, to naprawdę pomaga. W sensie, szczególnie ja to widzę na live'ach. Na przykład w pewnym momencie powiem wam, żebyście podostępniali a, ten live gdzieś na Facebooku czy coś i na, na przykład zrobicie to, to automatycznie wbija od razu więcej osób i to naprawdę widać. To naprawdę tak się rzuca w oczy. Także naprawdę to pomaga i bardzo to tak, e, to, że to pomaga. Później mi to też z kolei motywuje do robienia więcej. Jak ja mam więcej, to wy też się cieszycie i ja się też cieszę i w ogóle jest fajnie, jest radość. Więc wszyscy się cieszą. Pozbierajmy sobie jeszcze tych kanibali, to trochę kości nam się uda ogarnąć. Gdzie ja tu jeszcze ich pozabijałem? A nie powinni mieć tutaj jakieś znaczniki, a nie. Że ja teraz muszę ich po trawie szukać. No kto to słyszał?
Dobra, tutaj mamy trzeciego. Uuu, będzie tych kości. To się jeszcze pancerz chyba zrobi przy okazji. Dobra. To na pewno zaraz znajdziemy sobie więcej. O, wiedziałem, że to jeszcze co najmniej jeden będzie. Jeszcze się przejdźmy, zobaczmy, czy jakiś ewentualnie tutaj jeszcze jest. Dobra, tutaj jeszcze jeden leży. Więc okej, tego sobie tutaj tak zostawię bliżej i się cofnę po tamtego ostatniego. Żeby mieć już cały komplet. Teraz tak, pytanie, gdzie on był, gdzie on tutaj leżał. Zaraz, zaraz go spotkamy na pewno. Dobra, tam jest, widzę go. Okej, to trochę, troszeczkę wyżej niż myślałem. Okej, never mind. Cieszę się, że jeszcze nie jest tak totalnie ciemno, chociaż już, już zaczyna słońce zachodzić. Niestety nie wyrobi się z moim budowaniem. A szkoda, bo chciałem się naprawdę z tym wyrobić. Niestety nie udało mi się, ale to nic, to nic, to nic, to nic. Najwyżej sobie dokończę poza odcinkiem. W każdym razie wiecie już, co robić na... No właśnie, tak jak mówię, na, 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 na takim drugim dniu na trybie surwiwal. To jest takie oczywiście tylko i wyłącznie moje tutaj jakieś sugestie odnośnie tego, co tu można robić. Ja tam wam nic nie każę. Każdy gra oczywiście jak chce. To jest totalnie zależne i tylko i wyłącznie od was. Czemu nie mogę tego ogniska sobie tutaj podpalić? Chociażbym bardzo chciał. Dobra, to dziwne. Spróbujemy zrobić, nie wiem, jeszcze jedno może? Albo nie wiem, palenisko. Lol, serio, zabrakło mi liścia. To się nigdy nie zdarza. Co jak wcale nie liście. Dobra, już się robi ciemno powoli, już to widzę. Dobra, liście sobie już zebrałem. Dobra, to ognisko nam już działa. Lol, żaden z nich się nie podpalił, czajcie? A nie, dobra, jakiś tam jednak się udało. Już koniec z tymi muchami tutaj, o Boże. Nienawidzę.
A więc dobra, jeszcze chwileczkę mamy. No ja zdecydowanie tego nie zdążę sobie skończyć. Gdybym zaczął szybciej, to możliwe wtedy, żeby mi, żeby mi się udało, ale nie wiem dlaczego trochę się odrodziłem jakoś tak w środku dnia. Więc to troszeczkę boli. Generalnie, znaczy podejrzewam dlaczego, w sensie zapis gry był taki trochę cienki. W sensie The Forest lubi tak sobie przedłużyć czas spania w dziwny bardzo sposób. Więc w sumie teraz zawczasu musiałbym sobie wybudować shelter po to, żeby za chwilę lecieć spać. Tak. Z nadzieją, że uda mi się pozbierać jak najwięcej kości. Dobra. Mam tych szmatek sporo, nawet nie wiem skąd aż tyle ich mam, ale się cieszę. Bo super, dobrze mieć dużo szmatek w zapasie, uwierzcie mi, bardzo dobrze. Szmatki i liście to jest taki, tak, taka podstawa, którą trzeba mieć. Kurde, teraz mam problem, bo już się robi teraz bardzo ciemno, a ja znowu nie, ma, nie jestem przygotowany, żeby teraz iść spać. Cholerka. Potrzebuję dużo rzeczy. Sporo liści i patyki, cholerka. Tutaj też za dużo nie mam. Generalnie słabe miejsce sobie wybrałem jednak. Powinien, powinienem był wybrać dużo lepsze miejsce na to moje, na, na tego mojego save'a. No ale niestety zrobiłem to tak i no teraz trzeba ponieść konsekwencje swoich czynów. Mam wciąż za mało liści. No nie, już mamy noc, taką oficjalną noc. Ja już nie mam nic do picia. Jest już bardzo ciemno. Jedyne co jeszcze w sumie mogę zrobić, to się cofnąć do mojego innego obozu. I chyba wiecie co tak zrobię, ale to już nie będę was tym zanudzał. Także dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Drugi dzień na trybie surwiwal tak właśnie wyglądał. Trzeciego dnia zajmiemy się czymś innym. Jeszcze, jeszcze, czym to jeszcze nie wiem, pomyślę nad tym. A tymczasem do zobaczenia, moi kochani. Trzymajcie się, cześć!